Drodzy bracia, mamy Adwent, więc dzisiaj powiemy sobie o Adwencie, jak dobrze przeżyć Adwent, czym on jest i dlaczego jest taki istotny w naszym życiu. Adwent, i to wszyscy wiemy, nikt nam nie musi tego przypominać, to jest czas oczekiwania na przyjście Zbawiciela. Zarówno na przyjście ostateczne, boimy się tego przyjścia, a nie powinniśmy, na przyjście ostateczne, które, z którym będzie się wiązało totalne wyzwolenie i uwielbienie Boga, jak i na przyjście w liturgii, przyjście upamiętniające i uobecniające to pierwsze przyjście, które miało miejsce dwa tysiące lat temu. I kiedy my spojrzymy na sam Adwent, to widzimy, że liturgia Adwentu nieco się zmienia. Zmieniają się niektóre elementy. Jednym z takich najbardziej znaczących elementów jest to, że odprawiamy mszę świętą roratnią. I ta msza święta, ona ma bardzo piękną liturgię. Rozpoczyna się od całkowitej ciemności. Wchodzimy procesyjnie do kościoła, a w kościele jest ciemno, jest mrok. Jesteśmy z lampionami. Te lampiony symbolizują to słowo y, objawione, które nas wprowadzi do Zbawiciela, ale jeszcze go nie ma, jesteśmy pogrążeni w ciemności. I liturgia dalej prowadzi nas od ciemności do światła. Podobnie jest z liturgią słowa w Adwencie, kiedy się wsłuchamy w te czytania, które mamy codziennie czytane, to one często nawiązują do naszej sytuacji w grzechu, do naszych potrzeb dzisiaj, prawda? Jesteśmy jak owce bez pasterza i czekamy, żeby Chrystus przyszedł i nas wyzwolił. I w Adwencie tak naprawdę najważniejsze to jest uświadomić sobie, że właśnie jesteśmy dotknięci ciemnością, że jesteśmy daleko od Pana. Drodzy bracia, jak my spojrzymy na nasz świat, na współczesny świat, to wydaje się, że nasze czasy są szczególnie dotknięte ciemnością. Bo dwa tysiące lat temu Żydzi, oni jeszcze z utęsknieniem czekali na Zbawiciela. Byli w niewoli, byli okupowani, mieli swoje problemy, mieli choroby, mieli grzechy. I czekali na Zbawiciela. Jan Chrzciciel chrzcił ich, prawda, wyzwalał z grzechów i mówił, że już przyjdzie Baranek Boży, który zgładzi grzechy świata. Natomiast współczesny świat wydaje się już nie tylko nie czekać na Zbawiciela, my już bardzo powierzchownie przeżywamy Adwent, prawda? Do spowiedzi, byleby się jakoś tam przygotować i święta przeżyć. Dzisiejszy świat wydaje się, że nie tylko nie czeka już na Zbawiciela, że zapomniał sobie o tym oczekiwaniu, ale dzisiejszy świat, ja nie mówię o nas wierzących, ale, ale generalnie o świecie, nie chce Zbawiciela.
Nie chce Zbawiciela. Popatrzcie, jaką my ciemnością jesteśmy dotknięci. Jak ogromną ciemnością. Dwa tysiące lat temu ludzie kroczyli w ciemności, byli dotknięci ciem- ciemnością, ale czekali na tego, który ma być światłością. Dzisiaj już się mówi: Jezus nie. On nie będzie mi mówił, jak mam żyć. Popatrzcie, jaką my mamy ciemność, jeżeli, jeżeli nasz świat jest taki, że matki, matki potrafią wyjść na ulicę ubrane na czarno i domagać się prawa do zabicia dzieci. Jaka to jest ciemność. Nie? Jak wychodzą ludzie na różne parady i domagają się prawa do grzechu. Jaka to jest ogromna ciemność, nie? Mówią, Jezus by szedł z nami. Jezus przychodzi, żeby nas z tego wyzwolić. Nie, ale kto dzisiaj czeka na Jezusa? Ciemność, jesteśmy dotknięci ciemnością. Drodzy bracia, my zazwyczaj czekamy na Zbawiciela, bo to też jest pytanie, na jakiego my Zbawiciela czekamy, prawda? Bo jakby się tak zastanowić, czego nam w życiu brakuje, bo Zbawiciel to jest ktoś, kto zbawia nas od czegoś, wypełnia nasze braki, uzdrawia to, co jest w nas chore i zranione. I gdyby tak zapytać ludzi, na jakiego Zbawiciela czekacie, albo inaczej, żeby ukryć to pytanie, czego ci w życiu brakuje najbardziej? Czego w życiu ci brakuje? Ja myślę, że, pyta- że odpowiedzi byłyby różne, prawda? Jednym brakuje pieniędzy, innym zdrowia, jeszcze innym y, brakuje towarzystwa, no bo miłości, prawda, bo są osamotnieni, no to to już jest, to już jest ważne. Nie? A ilu byłoby takich, którzy by odpowiedzieli, najbardziej brakuje mi Boga. Najbardziej brakuje mi Boga. Tak, nie, nie, nie mam za dużo, nie przelewa się, ale to przeżyję. Natomiast nie potrafię przeżyć tego, że brakuje mi Boga. A przecież my tego doświadczamy. Bracia, ile razy jest tak, że my klękamy do modlitwy, a przed nami jakby się rozpościerała czarna otchłań. Nie? Nie ma doświadczenia Boga, nie ma Jego obecności, a my nawet za tym nie tęsknimy. Ile razy jest tak, że dzieją się jakieś rzeczy w naszym życiu, jakieś katastrofy i my nie mamy pytania do Boga: Panie Boże, kim Ty jesteś, kim ja jestem, dlaczego to się dzieje w moim życiu, dlaczego moje życie tak wygląda, skoro nazywasz mnie swoim dzieckiem. Ciemność właśnie powinna wyzwalać w nas takie pytania. Drodzy bracia, ciemność, która nas dotyka, to nie są przede wszystkim choroby, to nie jest bieda, z tego też Bóg wyzwala. Ale ciemność, to jest, która nas dotyka, to jest przede wszystkim ciemność duchowa. I ona dotyka takich dwóch naszych sfer w naszym życiu. Jeżeli duchowa, no to rozum i wola. Rozum. Jak ciemność dotyka naszego rozumu? Ano w taki sposób, że my naprawdę często, kilkanaście, kilkadziesiąt razy w ciągu dnia, my po prostu nie wiemy, jak postąpić. My nie wiemy, jak byłoby dobrze.
My nie wiemy, gdzie jest Bóg. My nie wiemy, czemu na świecie dzieją się takie rzeczy, a nie inne. Nie wiemy, dlaczego Bóg na to pozwala. Nie wiemy. Panie Boże, chciałbym wiedzieć, chciałbym Ciebie znać. Chciałbym Ciebie poznać. I druga sfera to jest wola. Nasza wola też jest dotknięta ciemnością. Kiedy my tego doświadczamy, Panie Boże, walczę z grzechem, nie potrafię. Moja wola jest ociemniała. Ona nie potrafi wybierać dobra, ona wybiera raczej zło. Wystarczy mała pokusa, leżę na glebie. Tyle razy sobie obiecywałem, nie potrafię. Ciemność. Drodzy bracia, nas to powinno boleć. I popatrzcie na Chrystusa, światłość ze światłości. Ten, który jest samą światłością. On przede wszystkim, on wiedział, kim jest Ojciec. Chodził czasami głodny. Chodził czasami głodny. Nie miał gdzie głowy skłonić. Nie miał. Był prześladowany, był. Ale wiedział, kim jest Ojciec. Jaka to jest światłość. Wiedzieć, kim jest Ojciec. I po drugie, nigdy nie popełnił grzechu. Wiedział, jak postąpić. Wiedział, jak postąpić. I my za tym powinniśmy tęsknić. Pomyślcie sobie, jak nasze życie by się zmieniło. Gdybyśmy znali Boga, gdybyśmy widzieli Boga i gdybyśmy potrafili dążyć, kroczyć za Bogiem. Jak nasze życie by inaczej wyglądało. dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych problemów znika, a te, które pozostają, stają się nieważne, stają się drugorzędne. I drugi problem, jaki my współcześnie przeżywamy, jest taki, że jesteśmy w ciemności, kroczymy w ciemności, doświadczamy jej, często nie zauważamy, myślimy, że jesteśmy oświeceni. dwudziesty pierwszy wiek w tym jest głupi, że myśli, że jest oświecony, że w kosmos człowiek poleciał, to to już jest wszystko. A nie wie, a nie wie, a nie wie, jak zarządzać, jak, jak kierować, jak prowadzić i jak kochać swoją rodzinę. Wiemy, jak komputer zbudować, nie wiemy, jak zrobić, żeby nasze małżeństwo było szczęśliwe. I myślimy, że jesteśmy oświeceni. I problem naszych czasów polega na tym, że my szukamy światła tam, gdzie go nie ma. Są takie dwie pokusy szukania światła, bo Adwent to jest czas oczekiwania. To jest czas, kiedy ja sobie zdaję sprawę, nie mam tego światła. Nie jestem w stanie go wykrzesać i czekam. Bóg dał obietnicę, dam Ci to światło, światłością dotknę Twój umysł, światłością dotknę Twoją wolę. Natomiast po-, pokusa polega na tym, że my szukamy tego światła tam, gdzie go nie ma, szukamy w dwóch miejscach. Po pierwsze, szukamy we własnym ja. Szukamy go w sobie.
Jak tak zajrzysz w swoje serce, no to tam spotkasz Boga. Mm-mm, nie. Najpierw ten Bóg musi tam być wpuszczony. Bo o sercu bez Boga Pismo Święte mówi, serce ludzkie jest zdradliwe. I nie zawsze to, co nam się chce, nie zawsze to, czego pragniemy, jest dla nas dobre. I kiedy my szukamy tego światła w sobie, to, to polega na tym, że my myślimy po ludzku. Czytamy Ewangelię po ludzku, szukamy zbawienia tylko i wyłącznie ludzkiego. No na czym to polega? W różnych kwestiach to się objawia. Na przykład na tym, że przychodzimy do kościoła albo modlimy się. Odmawiamy długie modlitwy, ale prosimy tylko i wyłącznie o to, co ludzkie. Żebym był zdrowy, żeby Bóg mnie uzdrowił. Zastanawiające jest to, że coraz częściej chrześcijanie chodzą na tak zwane nabożeństwa z modlitwą o uzdrowienie. Niech chodzą. Dobrze. Ale dlaczego jednocześnie coraz mniej chodzą do spowiedzi? Coraz mniej pragną sakramentów? Dlaczego grzech już nie jest naszą podstawową ciemnością? Przecież mamy grzechy. Dlaczego grzech nas nie boli? Więc myślenie po ludzku. Panie Boże, tylko daj mi i to daj mi według mojego życzenia i według mojego pomysłu. Albo inny sposób myślenia po ludzku, prawda? Już poznajemy pierwsze blaski Ewangelii, już wiemy, jakie są przykazania, wiemy, jakie są wymagania Ewangelii, ale żeby dobrze nam się żyło z ludźmi, to milczymy. Boimy się. Myślenie po ludzku. Jakoś to będzie. Matka i ojciec, kiedy widzą swoje dziecko, kiedy schodzi na złą drogę, dorosłe dziecko, nie zwrócą mu uwagi. Nie zwrócą mu uwagi, bo myślą po ludzku, bo na obiad w niedzielę nie przyjedzie, bo się obrazi. A że pójdzie na zatracenie? No do tego jeszcze trzeba mieć wiarę. Myślenie po ludzku, prawda? Światło we mnie, żeby sobie jakoś tutaj uwić gniazdko i ułożyć. Pasterze, kapłani, kiedy myślą po ludzku? Wtedy, kiedy boją się mówić prawdy. Prorok o nich mówi nieme psy. Bo na świecie rozwija się i rozwija coraz bardziej niewiara i pogaństwo, a pasterze milczą. Prawda? Widzimy to na zachodzie, u nas jeszcze nie, na zachodzie. Nie? Skoro tak jest, no to niech już tak będzie. Żeby nam nie pouciekali z kościołów. Nieme psy. Wiecie, co Jezus zrobił, kiedy spotkał pasterza, który myślał po ludzku? To był Piotr, mamy to napisane w Ewangelii. Kiedy Piotr zaczął myśleć po ludzku, Jezus myślał na sposób Boży i mówi, pójdę do Jerozolimy i będę cierpiał, oddam życie. Myśleć po ludzku to bać się, bać się krzyża i bać się cierpienia. Nie, głoś tak, głoś tak, uzdrawiaj, rób wszystko, ale głoś tak, żeby nie doszło do ukrzyżowania, żeby ci krzyża nie włożyli na ramiona.
Jezus, kiedy Piotr mu tak powiedział, to powiedział do niego: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz na sposób Boży, ale na sposób ludzki. I drugie źródło światła, fałszywe źródło światła, to jest świat. To jest świat. Drodzy bracia, jak ponad pół wieku temu był zwoływany Sobór Watykański drugi, to taka główna teza tego soboru była taka, że no, świat staje się coraz mniej święty, coraz mniej chrześcijański, że nawet już w łono Kościoła wchodzą tendencje sekularyzacyjne, że jesteśmy coraz bardziej zeświadczeni, myślimy po ludzku. I Sobór miał temu zapobiec. Minęło ponad pół wieku i my dzisiaj, wielu pasterzy dzisiaj już zaczyna świat postrzegać jako źródło światła. Ano, skoro jest taka sytuacja, że są rozwiedzeni, to dopuśćmy ich do, do Komunii Świętej. Świat jest światłem. Nie prawo Boże. Nie prawo Boże, tylko świat. Popatrzcie, jakie to jest okrutne dla ludzi, którzy naprawdę doświadczają ciemności i pragną tego światła. Kiedy świat się stanie dla ciebie światłem, nie będziesz już czekał. Nie będziesz czekał na światłość, która cię uzdrowi. I w Adwencie my powinniśmy doświadczyć naszej ciemności i naszej słabości i powinniśmy wykrzesać naszą wiarę, że Chrystus przyjdzie i nas oświeci i nas uzdrowi. Kiedy naszym źródłem światła jest nasze ja, nasze serce albo świat, godzimy się na przeciętność. Niech będzie jak jest, pójdę w niedzielę do kościoła, pomodlę się, będzie w porządku. A czego chce dla nas Bóg? Bóg chce, żebyśmy byli doskonali. Popatrzcie, Bóg ma taki pomysł na każdego z nas. Widzę Ciebie od założenia świata, list do Filipian. Od założenia świata widzę Ciebie jako świętego i nieskalanego przed moim obliczem. Święty i nieskalany, jesteś moim umiłowanym dzieckiem. Jesteś doskonały. Kiedy patrzę na Ciebie, chcę widzieć Chrystusa. Chcę widzieć kogoś, kto widzi Boga, kto potrafi postępować za Bogiem. Jeżeli zgodzisz się na przeciętność świata, przegrałeś. I tak ważne w Adwencie jest to, żeby doświadczyć tej ciemności, bo ona może dać nam ocalenie. Drodzy bracia, my właśnie w Adwencie robimy sobie postanowienia adwentowe. Czasami sobie wymyślamy jakieś umartwienia. One nie są po to tylko, żeby siebie ociosać, oszlifować. One są po to, żeby doświadczyć, jak mało jeszcze potrafię zachowywać Ewangelię i zobaczyć, że Chrystus tą Ewangelię mi obiecuje. I żeby z głębi serca, żeby nasze serca dosłownie pękły, rozdarły się z tęsknoty i zaczęły krzyczeć i wyć dosłownie, no to Panie Jezu, przyjdź wreszcie, bo ja już mam dość przeciętnego byle jakiego życia.
Bo ja naprawdę chcę być gotowy oddać za Ciebie życie. Bo ja chcę, żeby moja żona, moje dzieci, żeby kiedy patrzą na mnie, to żeby widziały proroka Bożego. Ja chcę, żeby tak było. Ty to obiecałeś, a ja jestem pogrążony w ciemności, więc przyjdź, Panie Jezu. To jest ta światłość i to jest to oczekiwanie i to jest ten adwent, który właśnie w duchu takiej tęsknoty powinniśmy przeżyć. Takiej mocnej, pełnej mocy tęsknoty i przyzywanie na przyjścia Zbawiciela. Jak On przyjdzie, jak On nas dotknie swoją światłością, to, drodzy bracia, my sami będziemy lekarstwem na ten pogański świat. Bo my też powinniśmy być takimi świadkami, żeby ludzie, którzy, prawda, szukają pieniędzy, kariery, zdrowia, popularności, czegokolwiek, żeby zobaczyli nas, którzy już doświadczyli pierwszych promieni światłości Chrystusowej i żeby zaczęli nam zazdrościć. Na sposób Boży zazdrościć. Skąd oni to mają? Co wy takiego w sobie macie, że w was jest taka światłość, w was jest taki pokój, takie dobro, takie opanowanie. Właśnie na to oczekujemy w Adwencie. Amen.